Gościem jest
Dr Tymoteusz Zych.
z Instytutu Kultury Prawnej Ordo Iuris. Panie doktorze, proszę nam powiedzieć, jakie są charakter bezprawny mają właśnie działania inicjatywy Aborcja bez granic?
Ta inicjatywa, która pozwala na zamawianie tabletek aborcyjnych z zagranicy, budzi wątpliwości nie tylko z perspektywy zgodności z polskim kodeksem karnym, w tym z artykułem 152, który zabrania aborcji przeprowadzonej niezgodnie z przepisami ustawy, a jak wiemy, te przepisy przewidują w tej chwili tylko trzy przesłanki, do których nie zalicza się bynajmniej sytuacja, która jest przedmiotem akcji. Jednocześnie jednak mamy do czynienia z bardzo poważnymi wątpliwościami co do zgodności tej akcji z przepisami prawa farmaceutycznego. Przypomnijmy, że żeby prowadzić w ogóle obrót, dystrybucję środków farmaceutycznych, to technicznie nazywa się produktami leczniczymi, chociaż wiemy, że w tym przypadku nie chodzi o produkt leczniczy, ale o produkt, który ma zgoła inne działanie, to trzeba dysponować stosownymi zezwoleniami. Co więcej, nawet jeżeli podmiot jest uprawniony do tego, żeby prowadzić dystrybucję środków medycznych, to powinien ją dostosować do standardów, zgodnie z którymi środki, które wymagają uzyskania recepty, nie mogą być przedmiotem wysyłki przez internet. Natomiast jedynie leki bez recepty mogą być wysyłane za pośrednictwem takiej komunikacji zdalnej. Więc tak naprawdę czemu służą te wszystkie przepisy? No mają służyć zapewnieniu bezpieczeństwa. Mają służyć zapewnieniu bezpieczeństwa zarówno pacjentowi, jak i w ogóle bezpieczeństwa obrotu. No i w tym przypadku każdy, kto korzysta z tego rodzaju środków, naraża się na niebezpieczeństwo indywidualnie. Nie mówię tutaj już tylko o kontekście związanym z ochroną życia najmłodszego człowieka, ale także o indywidualnym niebezpieczeństwie, na które ten człowiek korzystający z takiego środka, z takiej substancji będzie narażony. Ale warto zadać kolejne pytania, tak? Jeżeli chodzi o chociażby reklamę i promocję środków farmaceutycznych. Mamy do czynienia z wyłączeniem możliwości reklamy środków, które wymagają recepty. Tutaj pojawia się dodatkowe pytanie, czy rzeczywiście wszystkie te substancje, które są wysyłane, są w jakikolwiek sposób dopuszczone do obrotu na terenie Polski. Co do tego mamy też zasadnicze wątpliwości. I wreszcie ostatnia kwestia, a mianowicie ochrona danych osobowych. Tutaj pojawia się pytanie, w jaki sposób te dane są przetwarzane, kto właściwie jest ich administratorem. Nie ma informacji na ten temat na stronie internetowej ani Aborcja Bez Granic, ani powiązanej stronie Women Help, do której Aborcja Bez Granic odsyła. Nie ma informacji dotyczących polityki ochrony danych osobowych i jest uzasadnione pytanie, czy ta lista danych wrażliwych po prostu pewnego dnia nie wycieknie. To pytanie jest oczywiście otwarte, ale to cały szereg zastrzeżeń prawnych, zastrzeżeń, które właściwie wiążą się z każdym aspektem organizacji tego przedsięwzięcia.
Jakie działania podjął Instytut Ordo Iuris w tej sprawie? Jakie instytucje zostały powiadomione i do których się zwrócono z prośbą o reakcję właśnie w ramach ich obowiązków wynikających z ustaw?
Została powiadomiona zarówno prokuratura w zakresie trzech czynów zabronionych, czyli czynów z artykułu 152 Kodeksu Karnego i czynów zabronionych z ustawy Prawo farmaceutyczne, które zabraniają możliwości dystrybuowania środków farmaceutycznych bez uwzględnienia obowiązujących standardów i norm w tym zakresie, a także reklamy takich środków, które albo nie zostały dopuszczone do obrotu, albo wymagają uzyskania recepty. Jest podejrzenie popełnienia czynów zabronionych w tym zakresie. Także powiadomiliśmy głównego inspektora farmaceutycznego, który powinien dokonać kontroli tego przedsięwzięcia.
Bardzo dziękuję. Wszystkich zachęcamy do zapoznania się z materiałami, które są publikowane na stronie Ordo Iuris. Tam dokładne prawne informacje, które warto znać i cytować w tej i w innych sprawach związanych z ochroną życia i rodzin. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję.